Panie Marszałku, Wysoka Izbo, my już jesteśmy w pułapce. Jako, mówię jako członek Komisji Ustawodawczej, która debatowała wczoraj nad, tym, nad, tym, nad tą ustawą. Już jesteśmy w pułapce, ponieważ zmieniono ustawę w ubiegłym roku w czerwcu. Wybrano pięciu sędziów Trybunału Konstytucyjnego, którym kadencja kończy się w naszej kadencji Sejmu i znaleźliśmy się w pułapce. I to, co pan poseł Kłopotek tutaj mówi, jest bardzo ważne, albowiem, proszę państwa, skoro ustawa ta zmieniona znalazła się w Trybunale, oznacza to, zresztą co czujemy intuicyjnie, że ta ustawa z czerwca, która w lipcu weszła w życie, ma poważne wady prawne, jest wątpliwa, po prostu wątpliwa. I w, w, w drodze tej wątpliwej ustawy wybrano pięciu sędziów Trybunału Konstytucyjnego. Ludzi, którzy mają sądzić, rozstrzygać potem o zgodności ustaw i aktów z konstytucją. Oni muszą spełniać warunek przejrzystości, uczciwości, nieskazitelności. Moim zdaniem, skoro się zgodzili na taką procedurę, wątpliwą prawnie, nie spełniają tego warunku. Nie spełniają warunku nieskazitelności i, i braku wątpliwości swoich postawy. I proszę państwa, zwracam uwagę, że w pułapce znaleźliśmy się wszyscy. Pan prezydent, na którego się wywiera nacisk, żeby przyjął ślubowanie, i my, którzy znaleźliśmy się w sytuacji, w której no właściwie dobrego wyjścia takiego bezdyskusyjnego nie ma. Jednak uważam, że należy procedować, ponieważ ten projekt zmian naprawia te błędy. Naprawia te błędy i stanowczo jako poseł niezależny, który nie ma tutaj żadnych związków i wyrobiłem sobie zdanie, pozdrawiam kolegów z Platformy. Proszę państwa, ponawiam wniosek jako człowiek, jako poseł niezależny, wyrobiłem sobie zdanie, należy procedować, naprawić te błędy z ubiegłego roku. Dziękuję bardzo.